Witajcie w kolejnym odcinku z serii Tylko Słowo. Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii z tej niedzieli dalej kontynuuje wątek modlitwy. W ubiegłym tygodniu prosił o wytrwałą modlitwę, a dzisiaj ukazuje nam przykład negatywny i pozytywny. Faryzeusza z jednej strony, który był zadufany w sobie i on nie został wysłuchany, i grzesznika, który bił się w piersi i odszedł do domu usprawiedliwiony.
Najważniejsze jest chyba to, żeby odnaleźć siebie w którejś z tych postaw. Czy jestem na modlitwie jak celnik, czy jak faryzeusz. Tutaj zobaczcie, kochani, że faryzeusz, chyba się nie pomylę, modli się do samego siebie. Celnik modli się do Boga. I zobaczcie, czy my czasem na modlitwie nie przypominamy jednak faryzeusza. Też to oczywiście mówimy do siebie, do księży, do nas księży. Czy ja na modlitwie często nie mówię: Panie Boże, popatrz na mnie, jaki jestem wspaniały, jaki jestem niemal doskonały, jak mi wszystko wychodzi. A tymczasem, kochani, w modlitwie na pierwszym miejscu ma być Pan Bóg, ma być osoba tego, który mnie stworzył, który mnie zbawił.
I postawa wiary, czyli postawa dziecka względem Boga, który jest Ojcem, stworzenia względem Stwórcy, czyli kogoś mniejszego względem najwyższego, to jest właściwa postawa na modlitwie. On jest Bogiem, a my Jego dziećmi, stworzeniem. On nas kocha i my Jego, ale znajmy swoje miejsce, miarę na modlitwę. Nie pozujmy, nie grajmy kogoś, kim nie jesteśmy. Niektórzy być może specjalnie gesty wykonują teatralne, może w kościele, żeby ich inni widzieli, albo takich słów, takiego zachowania dobierają, żeby pochwałę od ludzi otrzymać, a nie o to chodzi, ale o gest, o pokorę serca, o postawę wewnętrzną, gdzie uznaję siebie jako biednego, skruszonego grzesznika i w Bogu szukam ratunku. Jeżeli nie widzę w sobie grzechu, to Boga czynię kłamcą. Jeżeli w sobie widzę jedynie cnotę i chwałę, to odbieram ją Bogu samemu. Stąd wiara wyraża się w pokorze, że widzę w sobie kogoś grzesznika, biednego, który potrzebuje Bożej łaski.
Tu zwróćmy jeszcze uwagę na może taki aspekt z tej Ewangelii. Ewangelia powie, że Celnik został usprawiedliwiony przed Panem Bogiem. Kochani, głównym owocem modlitwy ma być to, że ja dostępuję pojednania. I tutaj też pomyślę pod tym kątem, czy ja tak przeżywam modlitwę, żeby odejść, mając przeczucie, że Bóg na mnie patrzy z miłością. Bóg się jedna ze mną, mimo moich grzechów, mimo moich słabości. Ja przed Panem Bogiem jestem usprawiedliwiony, a więc w oczach Pana Boga mogę spokojnie przeżywać swoje życie.
Życzymy więc w nadchodzącym tygodniu i w całym życiu postawy skruszonego serca, postawy celnika z dzisiejszej Ewangelii.
Szczęść Boże.
And our goal is not enough.